Czy jesteś wdzięczny za swoje słabości? Czy wiesz, że to, co zmienia atmosferę absolutnie w tobie, to jest to, że jesteś wdzięczny za to, jakim jesteś. Też za to, co jest w twoim pojęciu słabe, nieładne, nieidealne, niepasujące do tego świata. Nie? Kiedy zaczniesz być wdzięczny za to, że coś wymaga trudu od ciebie, że gdzieś jesteś niezdolny, że musisz wkładać pracę w to, to będzie zmieniało atmosferę w tobie. Będzie zmieniało chłonność twoją i możliwość uczenia się. Więc wdzięczność nie zawsze dotyczy rzeczy dobrych. Czy spróbujesz jeden dzień być wdzięczny za rzeczy, które nie wydają ci się atrakcyjne w tobie? Czy też tym uwielbisz Boga i powiesz, nie pomyliłeś się, gdy mnie stwarzałeś. Nie popełniłeś błędu, gdy mnie taką czyniłeś, jaką jestem. Wiem, że zawsze też mam możliwość rozwoju, ale ta swoistość, która jest w nas w momencie, kiedy jesteśmy wyjątkowi, też przez wady, też przez skazy, przez to, że mamy nierówności na sobie, to też czyni nas ciekawymi. Więc dzisiaj jestem wdzięczna Bogu za to, co może inni krytykują. Jestem Ci wdzięczna, bo wiem, że Ty się w niczym a propos mnie nie pomyliłeś. Mój dobry Ojciec w niebie. Mój dobry Ojciec w niebie.